Jesteśmy u mnie w kuchni, przygotujemy sobie dzisiaj pad thai z orzeszkami ziemnymi
A ja jestem operatorem, więc nie gniewajcie się.
oraz wie, wieloma innymi składnikami. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo to będzie proste, szybkie danie.
Będzie pysznie.
Będzie pysznie, oczywiście, że będzie pysznie. Na początek musimy sobie ugotować nasz makaron, więc zagotowujemy sobie wodę, solimy ją, dodajemy na nasz makaron. Ciao. Następnie musimy obrać sobie nasze krewetki pancerzyka. I ściągamy sobie pierw łepek. Tutaj od dołu ściągamy pancerzyk. Tak jest najwygodniej. Schodzi nam elegancko. O, proszę. Teraz nacinamy z góry delikatnie naszą krewetkę. O, i tu macie takie czarne ich odchody. I je sobie wyciągamy. Sprawdzamy sobie nasz makaron, możecie sobie go chapnąć. Odlewamy sobie nasz makaron, jak on będzie już al dente. Teraz kroimy sobie chilli. Ja mam trzy rodzaje chilli. Żółta, zielona i czerwona. Jak macie jeden rodzaj, to spoko, bez różnicy jaka. Każda ma trochę inny aromat, więc zawsze możecie sobie to danie zrobić inne, użyć innego chociaż, chociażby rodzaju chilli, już będzie troszkę inaczej smakować. Kroimy sobie je. Nie można też za dużo, żeby nie było za ostro. Ja dam tyle tego chilli. I obieramy sobie naszą cebulę. Ja użyję białej, możecie użyć czerwonej, jeżeli chcecie. Kroimy sobie elegancko. Bierzemy sobie taki kawałek imbiru i obieramy go łyżką, bo to jest najlepszy patent. Wtedy najszybciej schodzi ta skórka. Teraz obieramy sobie taką marchewkę na pół, żeby było wygodniej. I obieraczką czy nożykiem, też jak wolicie sobie elegancko obieramy. Ja sobie je pokroję tak. Obieramy sobie nasz czosneczek elegancko. Miażdżymy go sobie i później nam łatwiej zejdzie skóreczka. Drobne paseczki, drobną kosteczkę, jak wolicie. Dobra, teraz włączamy sobie na pełną E P, na pełny power naszego woka. Najważniejsze w tym daniu jest to, żebyście wszystko mieli przygotowane przed, czyli dobrego prepa. Zobaczcie, pokroiliśmy sobie wszystko ładnie. Mamy tu makaron gotowy. Sosy mamy na wierzchu. Jakby co, możecie sobie włożyć te sosy na przykład do takiego kubeczka, już wlać wszystkie i zmiksować i wtedy tylko wsiu przelewacie. Ja na przykład sobie tak zrobię z jajkami. Wbiję je sobie pierw. Jak już nasz wok będzie mocno nagrzany, dodajemy sobie oleju. Ja tu mam olej z orzechów ziemnych. Krewetki.
Dorzucamy czosnek, cebulę i chilli. Smażamy sobie chwilę. Można dać trochę soku od razu już dla smaku do krewetek. Krewetki lubią cytrynę, kwaśność, kwaskowatość. Robimy sobie trochę miejsca, zobaczcie tutaj z boku i wlewamy sobie nasze jajka. I mieszamy tutaj, żeby one nam się ścięły. Jajecznicę sobie robimy po prostu, zobaczcie. Szybko, energicznie mieszamy. Teraz wszystko już możemy zamieszać. Pachnie pięknie to chilli.
No, super.
Dodajemy sobie teraz nasze marchewki i nasz imbir. Cały czas pamiętajcie o maksymalnej temperaturze. Dodajemy sobie sosu sojowego. Ocet ryżowy. Nie za dużo, bo jest kwaśny mocno. Sos rybny. Też nie za dużo, bo jest mocno słony. Duża łyżka, jak Amerykanie, masła orzechowego. Ja lubię masło orzechowe, uwielbiam wręcz. I teraz już możemy sobie dodać makaron. Obtaczamy sobie go w tym całym sosie. Niech on przejdzie tym sosem. Ja zawsze jeszcze lubię dać trochę miodu, ale pszczółki się będą cieszyć, jak kupić. Teraz dodajemy sobie kiełki fasoli mung. Bardzo fajna rzecz. Trochę sobie, o tak, rozwalimy. Bierzemy sobie naszą sałatę pekińską, bo ją dodajemy na sam koniec, żeby ona była chrupiąca, że jak przegryziemy ten pad thai, to mamy, wiecie, coś chrupkiego. Pad thai jest już gotowy, teraz musimy sobie go tylko nałożyć na talerz. Pokażę Wam, jak to zrobić, żeby to wyglądało bardzo apetycznie i ładnie. Makaron. Oczywiście warzywa.
A ja posprzątam, żeby było estetycznie.
Oj tam, oj tam. Tutaj chilli. Miażdżymy sobie orzeszki. Tak nie, nie za bardzo, żebyśmy mogli je poczuć. Tak trochę. Kto jak lubi. Ja lubię tyle. Trochę białego sezamu. Czarnego sezamu. Trochę kiełków. Kiełki zawsze wzbogacą nasze danie z dodatkowym smakiem. I są bardzo zdrowe. Nasza kolendra. Zrywamy w całości liście, bo zniszczone wyglądają brzydko. I tak oto wygląda nasz pad thai. Mam nadzieję, że Wam się podoba, że będzie Wam smakował. Możecie oczywiście użyć sobie kurczaka czy co innego. Bardzo prosty przepis, myślę. Smacznego. Subskrybujcie mój kanał. Mua, buziaczki.